Cześć. Większość uczniów klasy trzeciej liceum przerobiła już z pewnością dział kwasy karboksylowe i natknęliście się pewnie w podręczniku w tym dziale na sól o nazwie etanian sodu bądź, bądź też octan sodu i była taka informacja, że sól ta ma odczyn zasadowy. Większość pewnie wie, dlaczego zasadowy i w jaki sposób to udowodnić, ale jeśli Ty nie wiesz, dlaczego octan sodu ma odczyn zasadowy, wysłuchaj tego podcastu do końca. Octan sodu, inaczej etanian sodu, jest to sól, która pochodzi od słabego kwasu, bo pochodzi od kwasu octowego, który jest kwasem słabym, i mo- sól mocnej zasady, bo pochodzi od wodorotlenku sodu N A O H, a jest to mocna zasada. Co przeważa? Słaby kwas, mocna zasada. Także przeważa nam mocna zasada, dlatego odczyn jest zasadowy. Ok, ale w jaki sposób to udowodnić? Sole kwasów karboksylowych, takie jak na przykład etanian sodu, dobrze rozpuszczają się w wodzie. I teraz między tymi jonami etanianowymi, bo rozpuści się w wodzie, czyli powstanie nam co? C H trzy C O minus i Na plus. I teraz te jony etanianowe, które pochodzą z dysocjacji tej naszej soli, reagują z cząsteczką wody. Jest to reakcja hydrolizy i w wyniku reakcji jonów etanianowych z cząsteczką wody powstaje nam kwas octowy i jony O H minus. Powstały nam jony O H minus, które świadczą o odczynie zasadowym. Dlatego ta sól ma odczyn zasadowy.